Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Jak i dlaczego zastąpiono przedpotopową przeszłość Ziemi? Materiał dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziesty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek chyba na YouTube'a, a więc zaczynamy. Ogólnie y, przy, y, przyjmuje się, że historia jest nauką, a co twierdzi i y, twierdzi jest dokładną, wielokrotnie weryfikowaną informacją. Eksperci w dziedzinie historii sporządzają mapy odzwierciedlające dawny porządek świata, przedstawiają życie mieszkańców określonego okresu historycznego, ich wygląd i obyczaje. Kiedy jednak odkrywamy źródła pisane tamtych czasów, okazuje się, że nie wszystko do, do końca jest takie, jak nas uczono w szkołach, czyli kłamstwo i inne rzeczy, niedomówienia, cudzysłów. Moc należy do tego, kto posiada informacje i wiedzę. To bardzo stary aksjomat i y, artykuł dwa, informacja jest bronią. To dowiódł oczywiście Leonard Susskind, wygrywając zakład o informację czarnej dziury, że nie jest utracona z, y, z, ze Stephenem Hawkingiem. Było sto dolców, ale chodziło bardziej chyba o prestiż niż o parę groszy. Tak to wyglądało. Wiedza pierwszym krokiem w kierunku umiejętności zrozumienia prawdy, odróżnienia rzeczywistości od fałszu istnieje tylko dla tych, którzy uwolnili się od wszelkich uprzedzeń i pokonali ludzkie, zrozum- ludzkie zrozumiałość i samolubstwo i egocentryzm. Są gotowi przyjąć każdą prawdę, jeśli zostanie im ona ukazana. Przeszłość pomoże nam lepiej zrozumieć teraźniejszość, a teraźniejszość pomoże nam właściwie ocenić przyszłość. W dzi- dzisiejszych czasach żadne oświadczenie nie może liczyć na uczciwy osąd, osąd, a nawet na słuchanie, jeśli jego argumenty nie są zgodne z uzasadnieniami ogólnie akceptowanymi badaniami, ściśle postrzegającymi, przestrzegającymi granic oficjalnej nauki lub teologii ortodoksyjnej. W wielu wersjach się oni mylą i tak dalej. Helena Bławatska, masonka. Jak ci, którzy monopolizują wiedzę, tworzą historię? Dlaczego praktycznie nie znamy cywilizacji przedpotopowych? Dlaczego artefakty powiązane z historią biblijną są niszczone i zatajane? Dlaczego ludzkość stopniowo zachowu- zachowują się jak zwierzęta? Odpowiedzi na te i inne podobne pytania można uzyskać z prac tajemnej doktryny Heleny Bławatskiej. Niewielu ludzi wie teraz, że Zachowało się najstarsze źródło, tajemnicza książka Atlantydy, cudzysłów Sandzy Dzian, która opisuje nie tylko pełny światopo- światopogląd starożytny, ale także przedstawia historię Ziemi sprzed dwustu tysięcy lat. Ta cenna książka była przez długi czas utrzymywana w tajemnicy przez indyjskich braminów, a tylko dwie znane osoby trzymały ją w swoich rękach. Był to Józio Stalin i Elena, i Helena Bławatska. Dlatego tajna doktryna Bławatskiej oparta została na książce, cudzysłów, Sansa Dzian i ma ona szczegół, szczególną wartość badaw, badawczą. Nie zastanawiamy się szczegółowo nad tym całym dziełem. Zastanówmy się jednak co, yy, to, co się stało, że władza na ziemi koncentruje się w rękach kilkunastu ludzi, kapłanów, zwanych inaczej elitą, czyli chyba na literę K, bo nie chcę mówić. Przez cały czas tylko kapłan posiada pełną wiedzę, to znaczy nie do końca, teraz to już inaczej wygląda, ludzie też niektórzy posiadają, ci co szukają i tak dalej, to robią to, żeby mieli to i owo, cudzysłów. Wiedza pierwszym krokiem w kierunku umiejętności zrozumienia prawdy, odróżnienia rzeczywistości od fałszu istnieje tylko dla tych, którzy uwolnieni od wszelkich uprzedzeń i pokonując, pokonując swoje ludzkie zarozumiałości i samolubstwo, są gotowi przyjąć każdą prawdę, jeśli zostanie im ona pokazana. Secret Doctrine Vol trzy, czyli sekretna doktryna, część trzecia. Oznacza to, że nie każda osoba może dostrzec wiedzę. Aż w czasach starożytnego Egiptu grupa kapłanów, właścicieli wiedzy, postanowiła wykorzystać ten ostatni do przejęcia całej władzy na ziemi. Wcześniej kapłani wedyjskim światopoglądem dominowali na, na ziemi, kierując rozwojem cywilizacji zgodnie ze swoim schematem piramidy wedyjskiej. Ta obecnie to działa, jeszcze to się nie skończyło. To znaczy ukierunkowanej na rozwój ducha ludzkiego. Wszystkie, absolutnie wszystkie znane religie na ziemi pochodzą ze wspólnego źródła. Profesor z Oksfordu stwierdza ponadto, że, pierwszy, że po pierwsze, że cudzysłów, istnieje naturalny związek między językiem a religią, a po drugie, że przed podziałem rasy aryjskiej istniała jedyna religia aryjska, przed podziałem rasy semickiej istniała jedyna religia semicka, a przed podziałem Turanów na plemiona chińskie inne, i inne istniała jedyna religia turańska. Przed eksodusem Żydów z Egiptu, projekt Mojżesza, między rzekami istniała potężna religia chaldejska, której ślady dziś, cudzysłów, tajemniczo zniknęły, cudzysłów. A co uczeni odkrywają, odnosząc się do starożytnej semickiej literatury re- religijnej, do pism chaldejskich? W końcu ta literatura jest starszą siostrą i mentorką, jeśli, jeśli nie bezpośrednim źródłem Biblii Mojżeszowej, czyli pięcioksięgu Mojżesza zwanej Torą, która położyła podwaliny i była punktem wyjścia do, dla całego chrześcijaństwa. Co z tego może utrwalić starożytne religie Babilonu w ludzkiej pamięci, zapisać gigantyczny cykl obserwacji astronomicznych dokonywanych przez magików Chaldejczyków i potwierdzić legendy o istnieniu w nich genialnej, głównie okultystycznej literatury, tylko kilka jej fragmentów. Ja sądzę, że od Chaldejczyków po części mogą Polacy pochodzić, chociaż niekoniecznie to może być prawda, ale coś takiego słyszałem. Jednak nawet ona, one raczej nie pomogą nam zrozumieć natury tego, co zostało utracone, ponieważ udało im się przedostać przez ręce jego wielebnego biskupa Cezarei, samozwańczego cenzora i redaktora świętych tekstów religii, które są mu obce, nadal bez wątpienia noszą znamiona tej cudzysłów najbardziej prawdziwej i uczciwej osoby. Dowodem na to może być los traktatu Beroza, w którym mówi on, y, y, on o wielkiej niegdyś religii Babilonu. I Beros, kapłan świątyni Bel, napisał ją po grecku dla Aleksandra Wielkiego, korzystając z astronomicznych i, i chronologicznych źródeł, które były dostępne dla, dla kapłanów tej świątyni i obejmowały okres dwieście tysięcy lat. Dziś ten traktat zaginął w pierwszym wieku przed naszą erą. Aleksander Poligistor napisał wiele fragmentów tego traktatu, które również zaginęły, ale te fragmenty zostały wykorzystane przez Eusebiusza dwieście siedemdziesiąt trzysta czterdzieści według po Chrystusie, yy, czyli nowa era, w, w, w swojej pracy nad Chronikum, yy, Chronikon. Podobieństwo niemal dosłowne między pismami hebrajskimi i chaldejskimi w wielu kwestiach bardzo zaniepokoiło Eusebiusza, który działał jako obrońca i orędownik nowej religii, która obejmowała pismo żydowskie, a wraz z nim całą jego absurdalną chronologię. Dziś praktycznie udowodniono, że Eusebiusz nie oszczędził egipskich tablic synchronicznych.
Manethona, Manethona, traktując je tak bezlitośnie, że Bunson oskarża go o najbardziej pozbawione skrupułów wypaczenia historii. Co, zrobi, co zrobiło ciemne kapłaństwo? Stworzył dla Mojżesza cudzysłów nowego ludu. Dla siebie zapeł, zapewnił mu cudzysłów nową religię stworzoną ze starożytnych nauk chaldejskich i własnych y, zadań, a następnie stworzył chrześcijaństwo i islam dla innych narodów z obciętymi naukami i zaczął cudzysłów oczyszczać całą pozostałą wiedzę podstawową na ziemi. Islam został bardzo późno stworzony i nie w czasach Mojżesza, to było wiele, wiele wieków po Mojżeszu, nawet kilka milenium, to trzeba powiedzieć jasno, mogło tak być. Co mamy dzisiaj? Oto co pisze o tym filozof z Oxford University of nineteenth Century, czyli dziewiętnastego wieku. Cudzysłów, tak widzimy piramidy, które przetrwały do dziś, ruiny świątyń, labiryntów murów cętkowane hieroglif- hieroglificznymi napisami, niesamowitymi wizerunkami bogów i bogiń. Na zwojach papirusów, nad y, którymi sam czas nie wydaje się mieć mocy, czytamy nawet fragmenty tego, można by to nazwać świętymi księgami Egipcjan. I chociaż zdekodowaliśmy już wiele najstarszych zabytków tej tajemniczej rasy, głównie źródła pochodzenia religii egipskiej i pierwotne znaczenie jej obrzędów nie zostały nam w całości ujawnione. Zatem cała wiedza jest teraz w rękach mrocznego kapłaństwa, a ludzie na ziemi stracili swoją historię, swoje korzenie. Próbując połączyć różne aspekty niezapisanej historii pisanej, nasi orientaliści zaryzykowali śmiały krok. Posta- postawili z góry zaprzeczyć temu, co nie zgadzało się z ich własnym punktem widzenia i stworzyli widzimisię. I pomimo faktu, że każdego dnia dokonuje się nowych odkryć, które pozwalają nam dowiedzieć się więcej o wielkich sztukach i naukach, które rozkwitały w niepamiętnych czasach starożytnej starożytności. Niektórych z napisanych ludów odmawia się nawet prawa do posiadania własnego języka pisanego, a zamiast uznania ich przypisuje się im kulturę, barbarzy, kulturę barbarzyństwo, czyli kultura jak zwykle pochodzi z miasta Ur, to trzeba jasno powiedzieć. Cudzysłów, dla niewtajemniczonych dokumenty te nie były winą samych wtajemniczonych, a środek ten nie był podyktowany egoizmem ani chęcią zmonopolizowania życiodajnej tajnej wiedzy. Pewna część ukrytej nauki yy, powinna zostać ukryta przed oczami niewtajemniczonych przez nie, niezliczone stulecia, ponieważ przekazywanie nieprzygotowanym masom tajemnic o tak ogromnym znaczeniu jest jak podarowanie dziecku płonącej świecy w piwnicy w proszku. Okultyści twierdzą, że, że wszystkie te, te dokumenty istnieją do dziś, chociaż są niezawodnie ukryte przed chciwym, chciwym Zachodem, aby ponownie pojawić się w bardziej oświeconych czasach. Tak, dokumenty rzeczywiście były ukryte, ale sama wiedza i jej rzeczywistość nigdy nie były ukryte przed, przed, przez hierofantów świątynnych, gdzie tajemnice zawsze były przedmiotem badań i zachętą do poprawy. Praktyka ta jest znana od stuleci i wszyscy wielcy zwolennicy od Pitagorasa i Platona do Neopola, neoplatojczyków zawsze o tym mówi. Wszystko zmieniło się dramatycznie na gorsze w tej wielowiekowej praktyce dopiero wraz z nadejściem nowej religii nazarejskiej. Wielu wielkich uczonych wielokrotnie podkreślało, że żaden z założycieli religii aryjskiej, semickiej i turańskiej nie, wy, nie wynalazł żadnej nowej religii i nie odkrył żadnej nowej prawdy. Wszystkie z nich przekazywały tylko nauki, ale były głównymi źródłami. Ich autorstwo polegało na tym, że proponowali nowe formy interpretacji, podczas gdy same prawdy, na których polegali ci założyciele, byli ta, były tak stare jak sama ludzkość. Wybierając jedną lub drugą lub kilka z tych wielkich prawd naraz, rzeczywistości, które zostały objawione jedynie oczom prawdziwych mędrców spirytystów spośród wielu, którym powiedziano człowiekowi o uzarania jego istnienia, a następnie przekazano je przez stulecia w świątyniach świątyń przez wtajemniczone albo poprzez tajemnice, albo poprzez bezpośrednią transmisję osobistą. W ten sposób każdy naród otrzymał część tych prawd w postaci własnych charakterystycznych tylko dla siebie symboli, które ostatecznie przekształciły się w kulty o mniej lub bardziej rozwiniętym systemie filozoficznym, w, w panteony mitycznych bogów. Z czasem tajemnice zaczęły znikać, instytucja wtajemniczenia i świętej nauki zaczęły umierać, a ich prawdziwe znaczenie zaczęło być systematycznie usuwane z samej ludzkiej pamięci. W tym czasie nauki te stały się okultystyczne i na czoło wysunęła się magia. Jeśli przez wiele, wiele stuleci przed naszą erą pośród Mistyków panował prawdziwy okultyzm. Po pojawieniu się chrześcijaństwa nastąpiło pojawienie się magii, a raczej czarów ze, ze wszystkimi jej skutkami okultystycznymi. Chyba tu pokazane. I pomimo faktu, że w pierwszych wiekach chrześcijaństwa fanatycy nowej religii podejmowali najbardziej energiczne wysiłki, aby zniszczyć wszelkie ślady duchowego, intelektualnego dziedzictwa pogan, wszystkie te wysiłki zmieniały się w ich kompletny upadek. Jednak od tego czasu ten sam mroczny, demoniczny duch fanatyzmu i nietolerancji systematycznie dążył do wypaczenia najjaśniejszych stron napisanych w czasach przedchrześcijańskich. Te słowa zostały wypowiedziane pod koniec dziewiętnastego wieku. Mamy do czynienia z, te, z tym każdego dnia, próbując wątpić w prawdziwość naszej i światowej historii. I nawet w najbardziej nieprecyzyjnych kronikach historia przyniosła nam dużo materiału, abyśmy mogli bezstronnie spojrzeć na cały obraz. Jeśli tutaj słuchasz, uważnie zajrzyj, czyli czytelnik, do pierwszego roku narodzin Chrystusa, który zapoczątkował początek tysiąclecia, stał się przełomem między okresami przedchrześcijańskimi i postchrześcijańskimi. To wydarzenie, niezależnie od tego, czy faktycznie miało miejsce w historii, czy też nie, było jednak pierwszym sygnałem do budowy potężnych barier we wszystkich kierunkach, wykluczając jakiekolwiek możliwość nie tylko powrotu do, do znienawidzonych religii z przeszłości, ale nawet przypadkowego spojrzenia na nie. A te religie z przeszłości nawoływały, wywoływały uczucie nienawiści i strachu, ponieważ rzucają zbyt wiele światła na nową i celowo zaowoloną ekspozycję znanego obecnie no, nowych prawd. Bez względu na to, jak nadludzkie wysiłki pierwsi ojcowie Kościoła chrześcijańskiego włożyli w usunięcie cudzysłów tajnej doktryny z pamięci ludzkości, to nie uda im się, nie uda im się to. Niemożliwe jest zabicie prawdy, dlatego wszystkie podejmowane przez nich próby usunięcia wszelkich śladów starożytnej mądrości z powierzchni ziemi, wtrącania do więzienia lub w inny sposób zam- zamknięcia ust osobom, które ją zapamiętały, były z góry skazane na niepowodzenie. Niech tutaj słuchacz pomyśli o losie tysięcy, a może milionów manuskryptów spalonych w płomieniach i odkurzanych pomników ich nazbyt szerszymi napisami i symbolami, o gangach pierwszych pustelników i ascetach, którzy zalali zdewastowane miasta Górnego i Dolnego Egiptu, Przeszukując pusty, pustynie i góry, doliny i wyżyny, aby znaleźć i z radością zniszczyć każdy obelisk, kolumnę, zwój, zwój lub papirus, które wpadły w ich ręce. Rzeczywiście diabelski duch fanatyzmu, który naznaczał chrześcijaństwo i islam w pierwszych wiekach naszej ery, a w średniowieczu początkowo wybrali miejsce w ciemności i ignorancji. Obie religie podbi- podbiły wyznawców ogień, ogniem i mieczem, obie zbudowały swoje kościoły na gigantycznych górach ludzkich zwłok, ponadto bramami, przez które pierwszy wiek wszedł do historii. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!